Z Al Rayyan Stadium, godzina 20. Możemy już zaraz zacząć mecz Amerykanów z Walijczykami. To jest, proszę Państwa, mecz grupy B. To jest mecz drugi grupy B. Pierwsza kolejka oczywiście tych mistrzostw. Amerykanie zagrają swój mecz inauguracyjny z Walią. Kto lepiej zacznie ten turniej? Każdy chce, każdy tutaj marzy, żeby jak najlepiej ten turniej zacząć. Zawsze pierwszy mecz jest najtrudniejszy. No, Anglicy jednak pokazali, że to nie jest dla nich problem, bo wygrali aż 6-0 z Iranem. Natomiast w meczu, no, porówno moim zdaniem szanse są Amerykanie, którzy no walczą z Walią, która po barażach awansowała na te mistrzostwa. Dosłownie po barażach awansowali Walijczycy, pokonując Ukraińców 1-0. A Amerykanie już zapewnili sobie ten awans wcześniej, moim zdaniem. Ekipa Garetha Bale'a ma lepsze warunki do tego, żeby sprawić tutaj, moim zdaniem, wygrać, ale moim zdaniem Sergiño Dest, Reyna, Pulisic to są zawodnicy, którzy mogą dzisiaj pokończyć i to będzie ciekawy, ciekawy mecz tutaj na Al Rayyan Stadium. Zapraszamy. Skład Amerykanów. Na bramce Steven, w obronie Brooks, po lewej stronie Serginho, po prawej stronie Sergiño Dest, w środku pola Andy Long, Walter Zimmerman, McKennie w środku pola, Giovanni Reyna, Adams, Chris Jordan, po lewej stronie Pulisic i na napadzie sensacyjnie, zamiast właśnie Wuo, zamiast Weah, to ma Weah, jest właśnie James Morris. I on dzisiaj będzie tym głównym spiserem drużyny Browna. Większe szanse ma niby Amerykanie. Skład Walii. Na bramce Ward. W pomocy Davis. Obok niego Roberts, Dummett, James. No i w środku pola Ramsey, Wilson, Roberts. Po prawej stronie Gareth Bale. Po lewej skrzydle Brooks. No i Kiefer Moore na szpicy. On dzisiaj będzie kąsił. Kiefer Moore chyba najwyższy zawodnik w tym zespole. W zespole właśnie walijskim i dzisiaj może być zagrożeniem dla Amerykanów. Zaczynamy! Zaczynamy ten mecz. Już tutaj James rusza i strzał, ale nieskuteczny. Teraz sfelmuje Zimmerman, rzut wolny. Teraz strzał Kieffera Moore'a obok.
Teraz James obok. Pulisic, szansa Pulisic obok. Teraz Pulisic z główki! Broni to ten bramkarz. Broni tutaj niezawodny. Steven. Teraz fauluje Long. Nie ma żółtej kartki, ale było groźnie. Teraz strzał Davisa, strzał Davisa obok. Teraz Dummett, strzał obok. Teraz fauluje Lordan, będzie żółta kartka i rzut wolny. Teraz Moore, szansa jest, Moore tutaj robi swoje sztuczki techniczne, nie udało się. Teraz szansa, rzut wolny dla Walii. Przeleciała nad. Szansa. Teraz Loran, szansa obok. Teraz Bale robi swoje sztuczki i obok bramki. Reina. Żółta kartka. Szansa. No teraz Brooks podaje. Tam jest Bale obok. Pulisic, Pulisic robi te swoje sztuczki techniczne. Aj, nie podał. Teraz strzał. Teraz Long strzał. Nie. Teraz Zimmerman. Rzut równego. Zablokowany ten rzut. Zmiana. Koniec pierwszej połowy. Na razie po pierwszej połowie mamy wynik 0-0 i jak na razie Walia, więc zdaniem lepiej na to wskazuje, że mogę ten mecz by wygrać, ale to kto wie. Wracamy do Al-Reyen. Teraz Robert fauluje. Teraz szansa rzut wolny dla Stanów Zjednoczonych. Żółta kartka dla Robertsa. Teraz Reina strzela, ma szansę, ale strzał Adams, teraz Adams, nie. Teraz korner, rzut rożny dla Stanów Zjednoczonych nieudany. Szansa, Adams fauluje. Robert, żółta kartka, teraz strzał! Ona. Pulisic podaje, strzela, nie. Teraz fauluje Chandler. Strzał Chandlera i 1-0 dla Amerykanów. Ależ ładnie to zrobili. Czerwona kartka po stronie walijskiej.
A więc kłopoty, kłopoty Walii. Teraz zmiana. Brooks schodzi, wchodzi Chester. Młodrzem potrzebna zmiana w środku obrony. Teraz Bale z daleka, bo gdyby to strzelił, byłby remis. Ale się nie udało. Teraz Wilson to strzela, może być 2-0. Trzymają się Walijczycy. Szansa Pulisic i strzał nie. Już jedna drużyna się tak trzymał po czerwonej kartce, to była senegalska drużyna. McKennie strzela, ale... Teraz zmiana. Łoch za Reinę wchodzi, szansa. Łoch za Reinę. I także Hedek za Robertsa w walijskiej drużynie. Teraz Ramsey. Starają się Walijczycy. Mają jeszcze 3 minut. Kto będzie teraz atakował? Dumet. Teraz Łoch strzela, może być do 0. Nie ma bramki. Pulisic, to jednak strzela nieskutecznie. Teraz Bale, ostatnia szansa dla Walii. Nie udało się to Walijczykom. Ostatecznie przegrywają ten mecz, ale byli blisko, trzymali się. Znaczy najpierw stracili bramkę, potem zaliczyli czerwoną kartkę, się posypało. Bale miał jedną fajną sytuację, bo dostał piłkę, ale była jedna z takich lepszych sytuacji po tej czerwonej kartce. Mogli wyrównać, a tak Stany Zjednoczone zapisują sobie 3 punkty, proszę Państwa. USA wygrywa z Walią 1-0. Brawo, brawo, brawo. To był naprawdę emocjonujący mecz. Bramkę strzelił Chandler dla Stanów Zjednoczonych. Po podaniu Łech, Chandler to przyjął. Uderzył z około 20 metrów obok słupka. Bardzo ładny gol Chandlera. Nie spodziewał tego gola. No, przyjął po prostu piłkę i ładnie uderzył. I tak Stany Zjednoczone wygrały 1-0. I mam 3 punkty. A my zapraszamy już na jutrzejsze mecze w grupie A, w grupie C i w grupie D. I jutro, proszę Państwa, zagrałem także biało-czerwoni. Trzymajmy kciuki. Polska, Meksyk jutro. Trzymajmy kciuki za Polaków. Już jutro o 14:00. Polska, Meksyk. Zapraszam serdecznie. Przed tym jeszcze Argentyna z Arabia Saudyjska i potem mecze grupy D. Francja, Australia i Dania, Tunezja. Zapraszam serdecznie.